Pojawiam się tu drugi raz. Trzeci, czwarty, piąty. Ty, Dubaj, proszę cię, nie ubliżaj tak. Zostaw tego małolata w spokoju. On robi to, co lubi. Ty nie pijesz, on tańczy, śpiewa, rymuje, grypsuje, tańczy, skacze, pajacuje. To jego sprawa. A jak jesteś zazdrosny, to po prostu tyle ci powiem szczerze po waszemu, bujaj wrotki i nie nagrywaj więcej na niego filmów, bo po prostu ty czekasz do tysiąca tej subskrypcji, żeby po prostu chyba wyrwać pieniądze. A jeżeli jesteś już taki mądry i już jesteś tu na YouTubie i masz tą swoją twarz i ją już pokazałeś, to tu zostań, tylko nie obgaduj mi tu mało lata, bo ja słucham jego muzyki i jestem jego fanką i nie pozwolę na to, żebyś tu tak jechał sobie Dubaj, Dubaj, cały ci są na mało lata. To tak samo jak ja bym teraz siedziała, mimo że byłam z grypsującym, żebym zacisnęła na grypsujących, tak? No to trochę by było nieładnie i niekulturalnie, ale mam szacunek i respekt do facetów i nie robię tego po prostu. A z tego względu, że mi podniosłeś ciśnienie, to ci coś powiem, nie? Nigdy mózgu na drobne nie zamienię. Wiesz czemu? Bo liczą się papierki, a nie cyferki. Dla takich jak ty. I uważaj to, co mówisz. I pozdrawiam i trzymam sztywniutko raperów, gangsterów, milionerów, bilionerów i gangusów, rabusiów i jeszcze innych. Także uważaj, Dubaj. Bo taka dziewczyna charakterna jak ja, żeby ci takie rzeczy pogadywała, a ty dalej ciśniesz temu małolatowi, to ty uważaj, co ty będziesz robił na tym YouTubie, nie? Bo dopiero jak z tego YouTube'a znikniesz, to dopiero zobaczysz, jak ci będzie wstyd przed znajomymi i w ogóle wszystkimi ludźmi, co ty po prostu narobiłeś.